Witam wszystkich, to blog odkrywcy. Jestem w Turcji, miejscowość Beldibi. Mam tutaj swój hotel Get Enjoy. On jest około 200 metrów z miejsca, w którym jestem. Pokażę Wam dzisiaj plażę hotelową, bo sam hotel nie jest przy morzu, przy plaży, trzeba do niej dojść. Najprościej wychodzimy z hotelu, skręcamy w prawo, mijamy meczet, dochodzimy do hotelu Katamaran i skręcamy pierwszą w lewo. Mamy tutaj oznaczenie Get Enjoy. Idziemy. Na łącznie to trzeba iść gdzieś za 400 metrów, plus minus. I teraz tak, bo w Beldibi ogólnie nie ma publicznych plaż. Każdy możliwy skrawek jest wykupiony przez hotele. No niektóre, tak, ten katamaran, duży moloch, ma dużo większy fragment plaży. Takie mniejsze, jak właśnie mój, no to ma ten skrawek dużo, dużo mniejszy. I tak, nie da się tak naprawdę przejść spacerem po plaży. Jeżeli ktoś lubi, no to w Beldibi nie ma takiej możliwości. Coś tam troszkę można popróbować, ale są takie plaże, że wystarczy, że się przejdzie i już jest ochrona i już każe nam po prostu odejść i nas nie wpuści. Są takie fragmenty plaży, że nie da się w ogóle przejść dalej. Są całkowicie odcięte przez infrastrukturę hotelu. Ogólnie chyba przez wszystkie możliwe wejścia do różnych fragmentów plaży tutaj w Beldibi podochodziłem. No i tak to wygląda. Gdzieś tam kawałek przejdziemy, potem już nie przejdziemy, albo nas ochrona wygania i tak dalej, i tak dalej. Tak więc pod tym kątem jest bardzo duży minus, jeśli chodzi o tą miejscowość. I to też chociażby dlatego, że ja lubię chodzić po plaży. No i tutaj tego niestety nie ma. No i tak sobie tutaj idziemy. Był jeden zawijas, teraz mamy drugi zawijas w prawo. I z poziomu ulicy naprawdę nie dostrzegłbym, że tutaj jest droga prowadząca do plaży. Mamy na szczęście dwie strzałki z informacją, że tutaj dojdziemy do plaży hotelowej. Tylko tak, z poziomu plaży nie ma żadnej informacji. Tak? Gdzieś tam pierwszy raz szukałem tej plaży hotelowej, to doszedłem w ogóle z innego miejsca, właśnie przez całą plażę katamaranu. Gdzieś tam siadłem i w ogóle nie wiedziałem, że moja plaża jest dosłownie obok, bo tam już informacji takiej nie ma. Więc jeszcze z poziomu ulicy jakieś oznaczenie jest, ale na plaży nie ma. I mimo że większość czy wszystkie hotele mają oznaczenia, że plaża należy do tego, do tego, do tego, Get Enjoy oczywiście nie ma.
I tak, dochodzimy do strefy naszej plaży. To jest na razie taki większy pomost. Jak widać, najlepsze czasy niektóre sprzęty już mają dawno za sobą. I to jest właśnie troszkę jak z tym hotelem. Niby wszystko jest, ale nie wszystko jest w takim stanie, jakbyśmy chcieli, no, delikatnie mówiąc. To mamy ubikację. Za nią jest bar, można sobie coś kupić, jakiś alkohol. Na razie jest to wszystko, sklepik jest zamknięty, bar, bo jest wcześniej jeszcze rano. Więc pierwsze osoby na plaży już urzędują. I teraz tak, jeśli chodzi o samą plażę, naszą hotelową, to jest ona szerokości tego, co tutaj widać. Więc około 10 metrów, <clears throat> może ciut więcej. I to jest wszystko. No jak wygląda stan tego wszystkiego, to sobie możecie ocenić. A jak sobie troszkę pochodzicie po tym właśnie Beldibi, po tych plażach, jak popróbujecie trochę pospacerować i zobaczycie, jakie inne hotele mają infrastrukturę na plaży, no to inna bajka, po prostu inny poziom. I tak jak powiedziałem, ta szerokość plaży idzie aż do morza, ona nie jest większa. I tu już mamy z prawej strony oznaczenie plaża katamaranu. I tu mamy część plaży ogrodzoną, tu mamy część plaży nieogrodzoną, tu jest jeszcze potężne molo, to jest wszystko z katamaranu. A u nas jest ten wąziutki pas. <clears throat> Ja ogólnie lubię korzystać tutaj z tych leżaków, to jest po prostu to wygodniejsze, ale szczególnie przed południem chodzi tutaj ochrona i jak widzi opaskę nie ta, no to ogólnie wyprasza ludzi. Po południu jest troszkę lepiej. Gdzieś tam ostatnio jak byłem, tak późnym popołudniem, no to właśnie ochrona już nie chodziła w ogóle. Tak więc no lepiej być tutaj na tym niż na tym. Przynajmniej tak jest moje zdanie. No, ale przed południem faktycznie opaskę <laughs> ukrywamy, bo ochrona nas wyprosi. I właśnie jak byłem tutaj pierwszy raz, to przychodziłem w ogóle stamtąd i dostałem się tu i nie miałem pojęcia, że tutaj jest moja plaża hotelowa, bo jeszcze nie wiedziałem wtedy, gdzie ona jest. No.
Tak, ogólnie plaże są częściowo kamieniste, a przynajmniej do zejścia do wody. I tak jest w całym Beldibi tak naprawdę. Oj, tu jest jeszcze właśnie plaża z katamaranu, ale nasza to tak naprawdę wygląda w ten sposób, nie? Wielkie kamory. Więc gdzieś tam obuwie do wody wskazane. Tu jest właśnie ta plaża troszkę lepsza od katamaranu i na szczęście tutaj można sobie do wody wejść. I tak gdzieś około 5 metrów, może 10 te kamienie są i potem już jest dużo, dużo lepiej. Ale jeżeli marzymy o pięknych, piaszczystych plażach, no to nie tutaj w Beldibi. A tam jakie są kabiny? No w kolejnym hotelu. I bardzo jest wiele tutaj pobudowanych takiej infrastruktury jak ta mola. To jest bardzo często tutaj. Poszerzają jakby strefy plażowe. Jak widać, można jakiś sprzęt wypożyczyć. I to nawet blisko. Gdzieś tam pojeździć. Śmiem twierdzić, że tutaj z tego hotelu Get Enjoy to jest najgorszy fragment plaży, najgorsza infrastruktura ze wszystkich hoteli, jakie tutaj plaże posiadają. No bo wygląda to jak wygląda, no. <clears throat> Delikatnie mówiąc, mogło być lepiej. I tak jak powiedziałem, no ja często właśnie, jeżeli jestem na plaży, no to próbuję korzystać z tych leżaków z katamaranu, no bo są po prostu lepsze. Zresztą były już właśnie, jak byłem pierwszy raz, były przypadki, że normalnie ludzie z mojego hotelu byli wypraszani, bo byli leżak obok, już byli na katamaranie, a się okazało, że to właśnie nie ich hotel, nie ich leżak i ochrona od razu wypadł na leżak obok, który już jest od naszego hotelu. <clears throat> Dlatego ukrywamy opaski. <laughs> No i tak to troszkę jest z tym hotelem i z całą jego infrastrukturą, że wiele rzeczy mogłoby być lepiej. No ale przynajmniej, <clears throat> sorry, męczy mnie kaszel i nie tylko. Można powiedzieć, ważne, że coś jest. Jest plaża, zwłaszcza i tak jak powiedziałem, że publicznych plaż tutaj w ogóle nie ma. Ja znam jedno miejsce, do którego można sobie tak przyjść, nawet znaleźć jakiś leżak porzucony i gdzieś tam pobyć. Ale przypuszczalnie to teren po jakiejś dawnej infrastrukturze, która dawno upadła. I to jest jedyne miejsce, tak każda strefa plaży jest wynajęta przez jakiś hotel. Dlatego też chodzić się po plaży nie da i całego Beldibi się plażą nie da przejść, nie mówiąc, żeby iść gdzieś dalej. I to jest niestety no duży, duży, jak dla mnie przynajmniej, minus. Tak więc tak wygląda strefa plaży hotelu Get Enjoy. Jak będziecie mieć jakiekolwiek pytania związanych z hotelem, z Beldibi, gdzieś tam ogólnie z tymi rejonami, no to służę pomocą i chętnie odpowiem na jakieś pytania. Tak więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.